Jak widzicie, mamy dzisiaj nowego kolegę.
Cześć, jestem Norbert.
Norbert nie jest całkiem zielony, bo ćwiczy.
Brazylijskie jiu-jitsu.
No właśnie. Przekonałem go jednak, że judo jest lepsze.
No jeszcze nie.
Jak wiesz, zaczyna się od parteru, my ćwiczymy sobie rzuty. Pierwszy, zaraz coś ci pokażę, ostatnio go przerobiliśmy. Na przykład pokazała ci Agata. Dobra. Drugą techniką, jaką ostatnio sobie przerobiliśmy, jest rzut przez plecy. Czasami zakończony przyduszeniem, jak widzimy. No i pamiętamy, że nie chcemy przeciwnika zamordować, tylko go obezwładnić, tak? Agata? Agata! Agata, ej! Dobra. Teraz chodźmy wszyscy, zrobimy coś nowego.